Spalony, musisz uważać, Szymon. Nie wolno tam przekroczyć. Spalony masz. Dobra, Szymon, przewróć.
Proszę Państwa, w tej chwili trwają dwie konkurencje. Jest to skok
Ho, ho, ho.
Za chwileczkę start do chyba najbardziej widowiskowej konkurencji, bieg sztafetowy, bieg rodzinny trzy razy trzysta trzydzieści trzy metry. Starterem honorowym będzie pan Zenon Licznerski. Proszę Państwa, wystartowała pierwsza zmiana sztafet. Tak więc za chwilę będziemy tutaj najbardziej widowiskowa część, czyli przekazywanie pałeczek sztafetowych. Pierwsi zawodnicy już zbliżają się do strefy zmian. Za chwileczkę będzie przekazanie pałeczek sztafetowych. Pierwsze przekazanie pałeczek sztafetowych już za nami. Proszę Państwa, pierwsze przekazania pałeczek sztafetowych już za nami, gorące brawa. To naprawdę trzysta trzydzieści trzy metry. Proszę zobaczyć, zawodnicy biegną, jeszcze jedna zmiana i będziemy już mieć pierwszych zawodników na mecie. Jeszcze jedna zmiana. Mamy już pierwszą sztafetę, przekazanie pałeczki najmłodszemu zawodnikowi.
Tam już zawodnik będzie miał ostatnie okrążenie. Tutaj w tej chwili walka, walka naprawdę bardzo mocna. Proszę zobaczyć, niesamowita walka. Przekazywanie pałeczek sztafetowych, tak jest.
Idziesz!
Fantastycznie.
Trzymaj ich, trzymaj!
I już za chwileczkę będziemy mieli pierwszych, pierwszego zawodnika. Jeszcze jakieś sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt metrów do mety pierwszemu zawodnikowi. A tu brawa, gorące brawa, proszę zobaczyć, jak wspaniale biegną zawodnicy i przekazanie pałeczki sztafetowej. Tak jest, o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Jeszcze mamy zawodniczkę i tutaj proszę zobaczyć, jak uśmiechnięta przekazuje pałeczkę i biegnie dalej. A my już, proszę Państwa, proszę zejść z bieżni, bo mamy już pierwszego zawodnika, który już zbliża się do mety. Jeszcze jakieś trzydzieści dwadzieścia metrów zostało do mety. Uwaga, uwaga, uwaga! I pierwszy zawodnik w tej chwili mija linię mety. Mamy drugiego zawodnika. Proszę zobaczyć, jak, jaki wysiłek drugiego zawodnika już mamy. Trzeci zawodnik. I pierwszych trzech zawodników już na mecie. A teraz proszę zobaczyć, jaka walka do samego końca. Nie przebiegamy przez linię mety. Proszę zobaczyć, gorące brawa, gorące brawa dla wszystkich zawodników, którzy w tej chwili kończą bieg sztafetowy, rodzinny bieg sztafetowy trzy razy trzysta trzydzieści trzy metry. Jeszcze mamy jednego zawodnika, jeszcze około e, sześćdziesiąt pięć metrów pozostało zawodnikowi do mety. Proszę zobaczyć, gorące brawa, gorące brawa. Naprawdę jest zawodnik, mamy jeszcze jakieś dwadzieścia metrów do mety, już, już niedaleko. I proszę Państwa, ostatnia konkurencja lekkoatletyczna, chyba najbardziej widowiskowa, najbardziej emocjonująca, to sztafetowe rodzinne biegi na dystansie trzy razy trzysta trzydzieści trzy metry. Proszę Państwa, to jest przedostatnia zakończona konkurencja na pikniku lekkoatletycznym rodzinnym organizowanym przez Sportową Szkołę Podstawową numer trzy w Elblągu, Międzyszkolny Ośrodek Sportowy w Elblągu, Urząd Miasta i Międzyszkolny Klub Sportowy Truso, sekcja lekkoatletyczna. Impreza pod patronatem prezydenta miasta, pana Witolda Wróblewskiego. Proszę Państwa, powiedziałem, że jest to przedostatnia konkurencja, bo jeszcze trwa konkurencja pchnięcia kulą i w momencie, kiedy ta konkurencja się zakończy, ja zaproszę Państwa do podsumowania, wręczenia pamiątkowych medali dla trzech najlepszych zawodników w każdej kategorii wiekowej.
To idź przed Martyną. Zapytaj się pana, czy możesz brać udział, raczej nie. Tak. Rzuć te samochody tu.
Później, jak już wrócimy, to wtedy idziemy tam. No na zamek, znaczy na zamek.
W czasie miałem dziesięć lat, byłem najszybszym sprinterem i biegaczem na podwórku. To moja mama mieszka na Okrzei i, i Robotniczej, w tych blokach. To żeśmy się ścigali, ścigaliśmy się e, wokoło tego bloku. I któregoś razu takiego mieliśmy sąsiada, sąsiad mówi, a tak biegacie, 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 ja tutaj muszę jakąś wam atrakcję zrobić. No dobrze, zawody nam zorganizował, no ale mówi, chłopaki, przynieście siedem y, cegieł, bo tam ktoś budował garaż sobie akurat. Kurwa, siedem cegieł będziemy tam brali facetowi, nas objedzie, że my mu cegły kradniemy. Ja mówię, proszę położyć. Tu trzy cegły, tu dwie cegły, jedna na drugą, a tu jedna cegła. To znaczy zrobił podium. I y, po zakończeniu tego, y, tych biegów, bo nie mógł chodzić, także podawał, bo mieszkał na parterze i podał, nie mam, bo mam taki złoty medal zdobyty, pierwszy medal w historii swojej, w siedemdziesiątym drugim roku zdobyłem na takiej spartakiadzie szkół przyzakładowych w Tczewie. I mam ten medal do dziś. A on nam zrobił medal z kartofla. Przeciął kartofel, nitka i każdemu wręczył. No to ten medal bym się utrzymał do dnia dzisiejszego po tylu latach. Ale to był wtedy, pamiętam, pierwszy zrobiony medal z kartofla. <laughs> Ale żeby od tego dojść, no to później dopiero są wyżyny, ale mówię, to jest trochę wyrzeczeń, to jest też musi i druga strona, jeżeli jest się kawalerem, to jest fajnie, jak się już ma y, żonę, to już jest inaczej, no bo to jest ponad dwieście nieraz dni po, poza, poza domem, także powiem Państwu jeszcze ciekawostkę, że jak syn mi się urodził w siedemdziesiątym ósmym roku, to był akurat y, był finał Ligi Lekkoatletycznej, bo wtedy były takie słynne Ligi Lekkoatletyczne w Polsce, y, to przyszedłem na rozgrzewkę, a tu me, z megafonu. Uwaga, uwaga, mówię, o tak do kolegi mówię, która na pewno się spóźnił lekarz, bo zawsze się lekarze spóźniali, wtedy było wszystko inaczej, trzeba rozgrzewkę przeprowadzać. No i, no i uwaga, uwaga, no i tutaj czołowemu sprinterowi Polski, Zenowi Licznerskiemu, o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć urodził się syn.
No byłem przeszczęśliwy. Nie chciałem się rozgrzewać. Trener mówi, ty słuchaj, roz, rozgrzej się, bo wiadomo, setka jest bardzo wyrazową konkurencją. Masz się rozgrzewać. No to no dobrze, no to się rozgrzałem, przebiegłem eliminację, nie miałem samochodu, Marian Woronin, ten nasz najszybszy biały człowiek z dziesięć zero zero, który nabiegał, chociaż nabiegał dziewięć pięćdziesiąt dziewięć, ale sędziowie się przestraszyli i dali mu dziesięć zero zero. To ja mam oryginał tego, tego, no.
Trochę techniki się zgubili. Teraz, teraz jest dobrze, teraz, teraz jest, o teraz jest. Pokażę kolegom. No proszę bardzo. Uwaga. Uśmiechnijcie się.
Cha cha, cha cha. Vacilón, qué rico el vacilón. Para bailar la bamba, para bailar la bamba. Hola amigo, ¿cómo estás? Arriba y arriba con Latino Show Band.